Kolorowo, ale przede wszystkim bezpiecznie ma być w tym roku na Wielkanocnym Jarmarku w Szczecinie, a ma to zapewnić większa liczba patroli Policji i Straży Miejskiej oraz wielkie donice. Kilka takich donic, które mają mniej więcej metr wysokości i metr szerokości, stanęło przy wjeździe do Alei Kwiatowej, czyli w samym centrum Szczecina, gdzie jarmark wielkanocny trwa od kilkudziesięciu minut.
Są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi. I nie trzeba robić takiej obrzydliwej, ponurej propagandy wymierzonej w migrantów, bo to są ludzie, którzy potrzebują pomocy. Welcome, willkommen!
Cieszę się, że referendum w Polsce okazało się nieważne, bo możemy na serio zacząć przygotowywać jakąkolwiek sensowną politykę migracyjną.
Ale ja czytam te portale, słucham polityków. Oni mówią wartości europejskie, solidarność, praworządność, nigdy więcej tego, co było w przeszłości. I jak patrzę na to wszystko, to to nie ma żadnego znaczenia, żadna praworządność.
Wszystko się zgadza.
Rury se budują, nie patrzą na nic. Żadna solidarność. Migrantów wysyłają i już. Problem mają Francuzi z migracją, Szwedzi, Niemcy, Włosi, Austriacy, Brytyjczycy, Hiszpanie, e, Portugalczycy. Kto tego problemu jeszcze nie ma?
My.
Nie mamy, my nie mamy.
My nie mamy.
No to gdzie trzeba wysłać migrantów?
Udało, udało na... My...
W kierunku. Ale mam pytanie inne jeszcze do pana Kieńkosia. Jeszcze raz. Jeżeli ja czytam poważnych publicystów, poważnych autorów w poważnych mediach, że w Europie, na Zachodzie liczą się wartości, solidarności i tak dalej, solidarność, praworządność. I widzę, że to jest wszystko nieprawda. To dlaczego mi takie głupoty piszą?
To jest bardzo dobre pytanie. Pytanie jest, kto tych dziennikarzy opłaca i z kim są powiązani, panie redaktorze.
Co?
Przecież kto jak to, ale my wiemy dokładnie, że dziennikarze są nieraz powiązani z instytucjami władzy i często tą władzę legitymizują. Dzisiaj całe szczęście możemy występować w takiej stacji jak Polsat i możemy krytykować dowolnie każdą ze stron politycznego sporu, wiedząc, że zaraz nie zostaniemy z tego studia wyproszeni. Więc to jest komfort, tak, który, który może się cieszyć część dziennikarskiej strefy, a druga część wisi na jakichś paskach różnych grup interesów.
Oj, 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 słyszycie państwo? Pan Kieńkoś mówi, że są dziennikarze, którzy są, jak to pan powiedział, ten jeden cytat powtórzę, blisko władzy, tak?
Oj, bardzo, za, za blisko.
Panie redaktorze, chodzi o coś innego. Chodzi o tak naprawdę o tych, o migrantów podsyłanych tam przez Niemców, to już idzie w tysiące. Chodzi nam o pakt migracyjny, o to chodzi. O te, jak czytamy na przykład na Interii, Niemcy prawdopodobnie nam mogą wysłać nawet czterdzieści tysięcy ludzi, do tego dochodzi pakt migracyjny. Nie przyjmujesz, płacisz, a tak naprawdę musisz przyjąć. O to chodzi.
Drodzy widzowie, drogi panie redaktorze, problem mają Francuzi z migracją, Szwedzi, Niemcy, Włosi, Austriacy, Brytyjczycy, Hiszpanie, e, Portugalczycy. Kto tego problemu jeszcze nie ma?
My.
My nie mamy, my nie mamy.
My nie mamy.
No to gdzie trzeba wysłać migrantów?